Ech, żałuję, że głosowałem na kółko. Chciałbym być w drużynie moich przyjaciół. Hej, nie martw się, Golden Freddy. Mam nadzieję, że Freddy Fazbear pozwoli ci dołączyć do naszej drużyny. Tak, w końcu niby kogo niby znajdzie. Chyba wątpię, żeby znalazł kogoś, kto by chciał z nim współpracować. Więc raczej będziemy w czwórkę drużyną. Dzięki za wasze miłe słowa. Ej, ej, znalazłem osobę! O. Tą osobą jest... Minionek! Patrzcie, jak pięknie śpiewa. Eee, czy naprawdę chcesz minionka zamiast Golden Freddy'ego? No oczywiście. Golden Freddy yy, jest kółkiem. Podczas gdy minionek jest X-em, więc jest lepszy. A więc, minionku, czy obiecujesz, że będziesz nam pomagać? Nie! Jesteś głupi. Ech, jak mogłeś, jak mogłeś mnie zdradzić? A ja po- przeszedłem całe pięć metrów, żeby do ciebie dojść, a ty nie chcesz być w naszej drużynie. Jednak co, dobra, to idź se. E, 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 e. Golden Freddy, jesteś w naszej drużynie. Hurra! Tak! No, witaj Golden Freddy. Wiedziałem, że Freddy cię wpuści. Koniec czasu! Z tego co widzimy, udało wam się dobrać w drużyny po cztery. Tych drużyn jest dwadzieścia dwa. Oto są te drużyny. Dobra, więc możemy powiedzieć, jaka jest następna gra. O, hmm. Widzę, że to jest jakiś tor. Jak myślicie, co to będzie? Eee, wyścig jakiś? Eee, na pewno nam się uda. Eee, więc wytłumaczę zasady. Będziecie związani i będziecie musieli ze związanymi nogami pokonać cały tor od mety poprzez cały tor aż do, z powrotem do mety. W kółko. Ale przez drogę każda osoba z waszej drużyny będzie musiała wykonać jedną grę. Gry to następujące. Rzut kamieniem. Musicie rzucić kamieniem w cel, by się przewrócił. Gongi. Musicie podrzucić kamień i kiedy w locie złapać drugi, zanim ten pierwszy spadnie. I tak aż po kolei, aż wszystkie kamienie będą.
Bączek, czyli po prostu rzucić bączkiem. I na końcu Zośka. Trzeba nogą podrzucić Zośkę pięć razy. Jak komuś się nie uda wykonać konkurencji, to musi ją wykonać na nowo. I robić ją tak długo, aż w końcu mu się uda. Każda drużyna będzie miała pięć minut na wykonanie konkurencji. Jeśli uda jej się ukończyć wszystkie konkurencje i wrócić do mety, wygrywa. Jeśli nie zdążą w czas, zostaną wyeliminowani. Zrozumiano? Hmm, Sigma konkurencja. Dobra, ja jestem dobry w gongi, więc gram w gongi. Hmm, dobra, ja mogę wejść siąść latający kamień. Ej, ja chcę latający kamień. No ale ja nie potrafię nic innego. No dobra, to masz se ten kamień, ja bączka wezmę. Dobrze, a teraz pytanie brzmi tak. Która drużyna pójdzie pierwsza? Nasza oczywiście! Nasza, nasza jest najlepsza. Chcemy pokazać wszystkim, jacy jesteśmy super. Tak! O, może my pójdziemy. Pokażmy tym przemądrzałym, że my jesteśmy lepsi od nich. Nie, nie. Nie na tym to polega, Foxy. Oni niech idą na pierwszy ogień, a my pójdziemy ostatni ze wszystkich drużyn. W tym czasie każdy z nas ma trenować konkurencję, którą wybrał. Ja wybieram Zośkę. No, no dobra, to ja mogę robić w zasadzie latający kamień, bo jestem słaby. No, hmm. Dobra, to ja wybieram y, Bączka, a Golden Freddy latający kamień. Nie, Foxy wybrał latający kamień. A, to dobra, to ty Golden Freddy gongi. No dobrze. Pierwsza drużyna, bądź gotowa. Zaczynamy. Trzy, dwa, jeden, start! Dobra, dajemy! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No, patrzcie wszyscy, pokażę wam, jak to się robi. Kurczę, ty, każdemu się zdarza, dobra, dajcie drugi kamień.
E, musimy po niej pójść.
O, co?
Musimy po nich pójść.
Tak, osoba swojej drużyny ma rację.
No.
Drużyna, która źle rzuci kamień, musi po niego wrócić. Co to nie fair, dobra, chodźmy.
Raz,
Raz, dwa, raz, dwa, raz.
Raz,
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dobra, dobra, to był tylko wypadek. Tym razem wygram. A!
Że, serio?
To nie moja wina. Co ty robisz? Mówię, że umiesz w to grać. Bo, bo umiem, dobra, dajemy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Eee, eee, kurczę. Eee. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dobra. Słuchaj, drużyno, do trzech razy sztuka. Tym razem uda mi się. Patrzcie na mój trik. O!
A! Nie! E. E? Dobra, patrzcie. E. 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 To jest wbrew zasadom. Jak będziesz tak dalej robić, to zostaniesz wyeliminowany. Dobra. E. Nie. Tak!
Tak.
Źle. Co? Jak źle? Wyszedłeś poza linię. Nie! Ty idioto! Przez ciebie zginiemy! Przestań mnie bić! Co ty robisz? Co ty robisz? Nie stresuj mnie, bo jeszcze gorzej mi pójdzie. Wracajmy po ten kamień. Raz, dwa, raz, dwa.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, dwa.
Yy, wracamy. Raz, dwa, raz, dwa. Teraz rzucę bez wychodzenia za linię. Jeszcze raz. Tak!
A, w lesie!
Idziemy! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Teraz czas na gongi. Dobra, dam radę. Koniec czasu. Co? Ale nie! Nie możecie nam tego zrobić.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie! Pierwsza drużyna wyeliminowana. Dobrze. Która drużyna następna? Mi, mi, nasza drużyna, nasza! Co ty robisz? Chcesz, żebyśmy zginęli? Jeszcze nie kolej na nas. Tak, kolej na nas, chodźmy! Dobrze. Niech ta drużyna idzie. Tak! Nie jestem jeszcze przygotowa... Ach. Damy radę! Jesteśmy najlepsi! Ech, tamta drużyna też tak mówiła i przegrała. Trzy, dwa, jeden. Start!
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dobra, robię rzut kamieniem. A? E. Kurczę. A? E.
Tak!
Tak!
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. A, dwa. O, teraz minionku. Twoja kolej. Spokojnie, nie stresuj się. Dasz radę. Wiem!
A, Minionku!
Co ty robisz, minionku?
A, Minionku!
Tak się nie gra w tą grę.
A!
O tak, pan Krab jest Sigma Boy! Jestem prawdziwą Sigmą. Kilka minut później. Koniec czasu. Minionku, dlaczego? Bo się nudzę. Mam nadzieję, że strzelą, że jak w ciebie strzelą, to będziesz jeszcze długo po tym strzale żyć. Jej, zginiemy, hurra! Kolejna drużyna wyeliminowana. Która drużyna będzie następna? Myślę, że moja drużyna jest przygotowana. Co? Nie, ja jeszcze nie jestem. Cicho, Skalmar, damy radę. Tak, damy radę. Wahoo, chodźmy.